Cześć wszystkim i witajcie w nowym filmie, w którym dzisiaj pokażę Wam, jak zablokować aplikację na Waszym telefonie z Androidem. W tym celu pobierzemy aplikację ze sklepu Play, która nazywa się AppLock Pro. Otwieramy ją i pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest utworzenie kodu PIN. Mamy tutaj kilka opcji, możemy utworzyć czterocyfrowy PIN, sześciocyfrowy, wzór odblokowania i tak dalej. Ja wybiorę czterocyfrowy PIN. W porządku, wybiorę prosty kod tylko do przykładu w tym filmie. Klikamy Utwórz i powtarzamy kod. Teraz w Zapisz. Teraz musimy nadać kilka uprawnień. Klikamy Zezwól, czekamy chwilę i tutaj szukamy aplikacji AppLock Pro. Naciskamy i włączamy tutaj te opcje. Następnie cofamy się, klikamy tutaj również Zezwól, aktywujemy to, naciskamy na kółko i czekamy dziesięć sekund, tak jak jest napisane. Po upływie dziesięciu sekund klikamy OK. Pozostało już tylko nadać ostatnie uprawnienie. Klikamy Zezwól, szukamy aplikacji AppLock Pro właśnie tutaj i włączamy. Wracamy z powrotem do aplikacji, klikamy OK i teraz zezwalamy na działanie w tle. Klikamy ustawienia, wprowadzamy nasz PIN, ten który utworzyliśmy wcześniej, jeden, dwa, trzy, cztery. Teraz przechodzimy do następnego kroku. Zablokujemy aplikację. Na przykład zablokuję aplikację Amazon. Klikamy na kłódkę i jest już zablokowana. Jeśli kliknę kłódkę przy AliExpress, również ją zablokuję. Aby zobaczyć zablokowane aplikacje, wystarczy przejść do tej zakładki, gdzie jest napisane zablokowane. Domyślnie kilka z nich jest już zablokowanych, ale nas interesuje Amazon. Sprawdźmy, czy faktycznie została zablokowana. Wychodzimy stąd i szukamy aplikacji Amazon, mam ją tutaj. Naciskam Amazon i automatycznie prosi mnie o kod PIN. Jeśli go wpiszę, aplikacja otworzy się automatycznie. Mam nadzieję, że ten film Wam pomógł. Do zobaczenia w kolejnym.